Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Pochwalony Jezus Chrystus. Hanna?
I Tadeusz Zych. W domowym kościele formujemy się od dwudziestu pięciu lat, czyli mamy w tym roku jubileusz. Małżeństwem jesteśmy trzydzieści osiem lat. W kręgu uczestniczymy przy parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny i Świętego Sebastiana w Krasieninie. Jest to rejon Świętego Józefa. Nie dane nam było nigdy osobiście poznać księdza Franciszka, ale jest nam osobą niezwykle, niezwykle bliską. Dane nam było natomiast uczestniczyć w sprowadzeniu doczesnych szczątków księdza Franciszka z Carlsberga do Krościenka w dwutysięcznym roku. W domowym kościele pełniliśmy posługę pary animatorskiej, pary łącznikowej, pary rejonowej i pary diecezjalnej.
Każda posługa zbliża nas do siebie nawzajem, do Pana Boga i do wspólnoty.
Kim jest dla nas ksiądz Franciszek? Nade wszystko człowiekiem wiary konsekwentnej, tytanem pracy, ale i wielkim, wielkim prorokiem. Ukazywał to w wielu swoich opracowaniach, ale szczególnie utkwiło nam w pamięci przeczytanie książki Post Sovieticum, gdzie w taki rzeczywisty sposób przewidział historię Polski i, i historię Europy.
Dziedzictwo, jakie nam zostawił ojciec Franciszek, odkrywamy i realizujemy z wielką pasją.
Dla nas program formacyjny Domowego Kościoła jest drogą realnie prowadzącą do świętości.
Praca w małych grupach i zobowiązania, jakie realizujemy codziennie od nowa, to dla nas fenomenalny styl życia.
Jesteśmy Bogu bardzo wdzięczni za możliwość uczestniczenia w formacji Domowego Kościoła, gdzie pozwoliło nam to budować na nowo relacje małżeńskie, relacje z dziećmi, relacje z całą rodziną i wszystkimi innymi osobami, które spotykamy na drodze naszego życia. Poprzez prowadzenie rekolekcji również Pan Bóg nam ukazał Boga w drugim człowieku. Zachęcamy wszystkich do uczestnictwa w rekolekcjach i za dar Domowego Kościoła Ruchu Światło-Życie niech będą Bogu dzięki.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.